Chyba mnie nie widać. Cześć, siemanderko. Z tej strony znowu Janusz z Ogródka. Słuchajcie, moja Grażynka, podobnie jak ja, nie przechodzi obojętnie nigdy obok stoiska z kwiatami, z roślinami. Chyba ją tym trochę zaraziłem. No i dzisiaj byliśmy w markecie i tak zupełnie przypadkowo wpadły nam w ręce wrzosy. No, zrobili takie świeże stoisko z wrzosami. No i oczywiście Grażynka, oczki jej się zaświeciły. Takie małe wrzosy, tam po 3 czy po 4 zł w markecie budowlanym. Kupiliśmy ich kilka, chyba 7. Grażynka oczywiście już zrobiła tutaj jak gmoch, lewe skrzydło, prawe skrzydło. Już poregulowała tutaj, gdzie mają stać, także już mam tutaj wyznaczone punkty zaczepienia, gdzie mają stać, gdzie mają rosnąć. No i teraz je posadzimy. Ogólnie tak. Wrzosy mają jakieś tam wymagania, zarówno wymagania żywieniowe, glebowe, jak i zapotrzebowanie na wodę odpowiednie. A wiecie co? Januszek ma to gdzieś. Januszek je posadzi w zwykłej ogrodowej ziemi, bez żadnego hydrożelu, bo one nie lubią podobno za bardzo wody, ale ta gleba u mnie nie jest aż tak mocno przepuszczalna, więc nawet podlewać ich za bardzo nie trzeba będzie. Bez żadnych specjalnych nawozów, bez niczego. Po prostu tak jak stoją, tak je Januszek posadzi. I zobaczymy, czy będą rosły. Bo ogólnie te, które już tu widzicie, bo tam już rosną takie, to są przesadzone przez Januszka w sierpniu, się przyznam. Chociaż to jest w ogóle totalnie nieodpowiednia pora do przesadzania wrzosów, bo one tego nie lubią, akurat zaczynają kwitnąć, ale raczej się przyjmą, bo już widzę. Dlatego, że musiałem je przesadzić, bo Grażynka sobie wymyśliła, że między lawendą nie mogą rosnąć, więc będą rosły sobie pod płotem, a lawendowe pole będzie tam dalej, co Wam też pokażę wkrótce. Znaczy z lawendą już nawet był chyba temat, ale chyba było tylko o cięciu. No, więc bierzemy się za sadzenie naszych wrzosików.
No, także tak jak Wam Januszek tutaj przed chwilą tłumaczył, nie bawię się w żadne tutaj specjalne podłoża, zwykła ziemia. W dodatku jeszcze koło drzewa, ale te są fajne, takie płożące odmiany. Grażynce się spodobały. Koło drzewa mają rosnąć, bo się będą płożyć tutaj podobno. Więc wykopujemy dołeczek ładnie. Nie za blisko tak tego drzewa też. O, tu jest, kurczę, piach, glina. Wszystko tu jest. Nawet chyba jest od drzewka korzeń. No ale nic, trudno. Troszkę dalej je posadzę. O. Wykopujemy dołek. Dobra. Nie chcę za bardzo tych korzeni też uszkodzić tego drzewka, bo w sumie mi bardziej na tym drzewku zależy niż na grażynowych wrzosach. Wyciągamy wrzosika. Zobaczcie. On ma takie drobniutkie korzenie, bardzo ładne. Jeszcze widać gdzieniegdzie tutaj nawóz długo działający, także one nawet są nawiezione. Nie mają takiej potrzeby, żeby je nawozić. A może troszkę do dołka wleję wody, bo trochę stały w markecie, bo to są z marketu, to nie są z ogrodniczego. Więc trochę tej wody wleję, żeby one się namoczyły, te korzonki. Ale bez przesady. No i dajemy pierwszego wrzosika. Równo z glebą. Troszkę podniosę, żeby go tu ładnie obsypać. Dobra. Tak. No, troszkę ugnieciemy. Z tej strony troszkę. O, tak, tak, tak. Dobra. No, voila. I posadzony. I bez żadnego cudowania, kombinowania, bez żadnych nawozów i innych ustrojstw wymyślonych. Ja Wam pokażę później kiedyś w którymś filmiku, jak te wrzosy rosną, czy się przyjęły. Oczywiście zresztą zrobię to samo. Bardzo fajna odmiana, taka płożąca. Tam są takie niepłożące. O, to są takie standardowe wrzosiki. Także z resztą wrzosików zrobię to samo. Posadzę dokładnie tak samo. No i zobaczymy, jak będą rosły. Taki eksperyment. Januszek, amator. Także sobie Próbuję różne doświadczenia. Zobaczymy, jak wyjdzie. Możecie mnie hejtować, możecie też subskrybować, możecie dać łapkę w górę albo w dół, jak Wam się nie podoba. No i co? Dzwoneczek, komentarz mile widziany. Hejterów się nie boję, także śmiało atakujcie. Ja to robię w zwykłą ziemię. Nie cuduję, nie kombinuję. Gdzie on jest tutaj? Tu jest. O tak to wygląda. Pozdrawiam, Janusz z Ogródka.